Tak wygląda najnowszy zestaw LEGO, który dosłownie pojawił się pięć minut temu. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam dla was mega vloga, dlatego każdy w tym momencie zostawił łapeczkę w górę oraz zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, a dla motywacji wyślę ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie do końca. Przede wszystkim dywanowe nowości, a zmieniło się wiele, bo w końcu ten dywan jakoś wygląda. Wcześniej były porozrzucane klocki, walały się różne zestawy, a teraz naprawdę na plus. To jeszcze trzeba jakoś ogarnąć i figurki z Ninjago, bo są w opłakanym stanie. Tutaj jakieś takie eksperymenty. Dzisiaj to służą bardziej jako dawcy elementów, bo tutaj kryje się coś, może nie niesamowitego, ale niebawem pojawi się moc, mok na moim kanale. Nie wiem, kiedy to będzie, <laughs> więc nie pytajcie. Są też segregatory, ale w tej kwestii wiele się nie zmieniło. Po prostu stopniowo sobie uzupełniam szufladki. Skoro już tak o tych zmianach mówimy, to pewnie pamiętacie, jak trzy tygodnie temu pokazywałem wam wystawę moich minifigurek. To właśnie ta wystawa. Wiele się zmieniło, w zasadzie to wszystko. Wcześniej były na niej różne minifigurki z jakichś polibagów, magazynów, a teraz są tylko minifigurki z serii kolekcjonerskich. To nie są moje wszystkie minifigurki z różnych serii LEGO Minifigures, troszeczkę ich tu jeszcze brakuje, aczkolwiek ja nigdy jakoś mocno nie stawiałem na minifigurki. Myślę, że teraz postaram się to zmienić, chciałbym tych figurek kupować więcej, bo są to jednak ciekawe minifigurki, tak? Tylko że ja zazwyczaj wolałem kupować zestawy niż iść w stronę minifigurek. Wiewiórka. To był taki bardzo, ale to bardzo klimatyczny przerywnik, który ma nas za zadanie wprowadzić w haul LEGO, który właśnie teraz dla Was przeprowadzę. Ja nawet go tam zapowiadałem w trakcie jednego z ostatnich Lloydów Cebulaków. Pokazałem Wam taki woreczek i powiedziałem, że zajmiemy się nim wkrótce i wkrótce nadeszło. Dość często zadajecie mi pytanie, czy robię zakupy z Bricklinka. Jak najbardziej. Ostatnio zrobiliśmy zamówienie, wspólne zamówienie z Cebulową ekipą i ja też właśnie dobrałem sobie kilkadziesiąt elementów oraz minifigureczki. W tym większym worku strunowym znajduje się kilka mniejszych woreczków, więc wypakujemy sobie na spokojnie, powolutku. Mamy minifigurki z Ninjago, bo tutaj są tylko figurki z Ninjago, elementy, kolejna figurka. Oczywiście za chwilkę przyjrzymy się im z bliska. Elementy, jeszcze jest jedna minifigurka, Nia oraz dwa woreczki elementów.
Elementy znajdujące się w tych dwóch woreczkach akurat odkupiłem od klockowego Kacpra. Są to głównie elementy jeden na trzy w kolorze tan oraz dwa na sześć w kolorze dark tan. Przejdźmy do naszego zamówienia. W skład zamówienia wchodzi sto czterdzieści elementów, które są rozłożone na dwa woreczki oraz cztery minifigurki. Całe zamówienie wyniosło mnie lekko ponad sześćdziesiąt złotych. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że na moim kanale to wy tylko widzicie elementy w kolorze Dark Tan oraz Tan. Po siedemdziesiąt sztuk w każdym z woreczków, ale buduję mocka w klimatach pustynnych, dlatego tego typu klocki są po prostu obowiązkowe. Cztery minifigurki, więc zrobimy sobie dwie tury na obracarce. D-Call oraz Cole Forbidden Spinjitzu. Nadarzyła się okazja, to skorzystałem. Cole z dwunastego sezonu jest brakującym ninja w moich zbiorach z Prime Empire, natomiast Cole F S też mi go naturalnie brakuje w kolekcji, a tak poza tym jest w najdroższym zestawie z jedenastego sezonu, więc za ponad dziesięć złotych myślę, że warto było go zakupić. Kolejna partia figurek, jak widzicie dzielnie trzymamy się sezonu jedenastego i dwunastego. Wybrałem Niję, ponieważ znajduje się w moim odczuciu w jednym ze słabszych zestawów z sezonu jedenastego, natomiast Hausnera nabyłem, hmm... Chciałbym po prostu spróbować zebrać wszystkie figurki z Ninjago, aczkolwiek zastanawiam się, czy nie lepiej pójść tylko w główne postacie. Czas pokaże. Tą część nagrywam dla Was osiemnastego kwietnia. Film prawdopodobnie zobaczycie w dniu następnym, czyli poniedziałek, dziewiętnastego kwietnia. Dwa dni wcześniej pojawiły się oficjalne zdjęcia zestawów z Harry'ego Pottera, a dzisiaj, czyli tego właśnie osiemnastego kwietnia w niedzielę, pojawił się pierwszy zestaw z serii... Ale porządek. Dobrze, zanim zaprezentuję Wam ten najnowszy zestaw, to myślę, że warto Was poinformować, że teraz wchodzimy w dość intensywny okres czasu, ponieważ w ciągu najbliższych dni prawdopodobnie zostaną zaprezentowane wszystkie zestawy LEGO, które będą już obowiązywały do końca tego roku, no też tam troszkę dalej, ale będą to zestawy na drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Wiadomo, że są pewne wyjątki, czyli te zestawy specjalne, które pojawią się w swoim czasie. Tak wygląda najnowszy zestaw LEGO, który dosłownie pojawił się pięć minut temu. Czyli LEGO Mario. Hmm, no jak wiecie, nie jestem jakimś fanem tej serii, mimo że nie mam żadnego zestawu z niej. Sama postać Mario, fajnie to zostało wszystko zrobione, ale po prostu ta seria do mnie nie trafia. Tym razem otrzymamy już drugi, już drugi starter pack, tylko będzie on z Luigim. Wiem, że osoby, które zbierają właśnie zestawy z tej serii, czekały na tą postać, więc fajnie, że w końcu się pojawił. Z czego co słyszałem, on w jakimś stopniu będzie kompatybilny z Mario, będzie się tam z nim dogadywał. Nie no, myślę, że to w sumie dosyć oczywiste. Zobaczymy, jak to, słuchajcie, wypadnie. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czy planujecie zakupić ten właśnie zestaw. Kosztuje sześćdziesiąt euro. Polska cena się nie pojawiła, aczkolwiek mniej więcej ją znamy, bo możemy sobie to wydedukować, tak? W każdym razie pewnie te polskie ceny pojawią się już niebawem. Możemy jeszcze rzucić okiem na zestawy z Harry'ego Pottera, aczkolwiek odcinek z tych zestawów pojawił się już w piątek na moim kanale, więc jeśli jeszcze go nie widzieliście, to polecam go obejrzeć. Wybaczcie też, że nagrywam wam ekran monitora, ale uznałem, że już dla jednego zestawu z serii LEGO Super Mario po prostu nie będę bawił się w przerzucanie zdjęć na inne programy. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Uwielbiam robić tego typu filmy dla was, ponieważ one zazwyczaj powstają, gdy nie mam pomysłu na nic lepszego, tak? Nie no, żartuję. Tutaj mogę wam pokazać, co się dzieje w tym moim pokoju ciekawego. Nieprawda, to wcale nie jest ciekawe. E, tak, oglądacie przecież dywan i <laughs> inne e, różne rzeczy. A jeśli materiał wam się spodobał, to pamiętajcie o tej łapce w górze oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału. I dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy Luigi. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć! A teraz tak z wami posiedzę, bo chyba wyskakuje ta karta i te różne odcinki, więc wiecie, możecie tam sobie na nie kliknąć. Ja wam tu tak potowarzyszę, tak? Bo teraz to